Impel wygrał wczoraj z M K S-em Dąbrowa Górnicza trzy do dwóch. Porażka w pierwszym spotkaniu jeden do trzech kosztowała jednak wrocławianki pożegnanie się z krajowym pucharem. Nie ma czasu na rozpamiętywanie tej wpadki, jutro bowiem pierwszy mecz o finał Challenge Cup.
Powoli już się przygotowujemy do tego meczu. Zapominamy, tak powiedziałeś, jak najszybciej o, o meczu Pucharu Polski i już wkraczamy właśnie w Puchar Challenge. Już trochę pracy zrobiliśmy, ale najpierw chcemy tą informację przekazać dla naszych zawodniczek, także jak najbardziej będziemy chcieli ten zespół dobrze rozpracować. Zespół nie gra jakoś rewelacyjnie w lidze tureckiej, tam ostatnio jak patrzyliśmy zajmował szóste, siódme miejsce, więc myślę, że jest oczywiście w naszym zasięgu.
By myśleć o wygraniu z turecką ekipą, Impel musi zagrać bardzo dobrą siatkówkę. Ostatnio z formą zawodniczek z Wrocławia bywało różnie.
Mam nadzieję, że nie mamy dołka. W, w ostatnich meczach zdarza nam się popełniać niestety dość proste błędy i to jest jakby taką naszą dużą bolączką. No, zwracamy na to, na to uwagę w treningach, żebyśmy tych błędów nie popełniali. Jest troszeczkę krok do przodu, ale, ale to jeszcze nie jest ten poziom, który byśmy sobie życzyli, także jeszcze myślę mamy trochę, trochę rezerwy i tak samo myślę mamy, mamy rezerwę jeszcze w ataku, co pokazał nawet wczorajszy mecz. Nawet po przyjęciu pozytywnym zespół przeciwny ma wyższy procent w ataku niż, niż nasz zespół, także mamy jeszcze nad czym pracować.
Zespół Impelu zdaje sobie sprawę, że stoi przed historyczną szansą. Rzadko przecież polskie drużyny, niezależnie od dyscypliny, mogą sięgnąć po któryś z europejskich pucharów.
Teraz półfinał, mamy szansę awansować do finału. Zespołów w Polsce, które grały na tym etapie rozgrywek w całej historii, było bardzo mało, tym bardziej mało wygrywało. Na przykład ostatni, ostatni rok temu taki sukces odniosła Muszyna i to był jeden z niewielu sukcesów właśnie w pucharach europejskich, więc jak najbardziej, mimo tego, że to jest puchar, jak to się mówi, trzeciej kategorii w Europie, ale, ale jest to dalej puchar europejski i dalej możemy tutaj zdobywać zwycięstwa.
Choć szansa ogromna, ciśnienia na Puchar Challenge we wrocławskim klubie nie ma.
Wszystko jest po staremu. Myślę, że większe ciśnienie, tak to nazwijmy w cudzysłowie, mamy, mamy na Mistrzostwo Polski i na, na grę w Pucharze. Już niestety w Pucharze Polski już odpadliśmy, także wiemy, że na pewno musimy się skoncentrować w stu procentach na, na grę o Mistrzostwo Polski w Orlen Lidze, a Puchar traktujemy jako taki, taki dodatek.
Jutrzejszy mecz z Besiktasem o osiemnastej w hali Orbita.